W dzisiejszych czasach ekologiczny dom może mieć naprawdę wielorakie znaczenie i czasem chodzi nam o to, w jaki sposób są budowane domy, czasem są to zmiany na przykład urządzeń elektronicznych, a czasem po prostu nawyki, które wprowadzamy do naszego domu, żeby żyć bardziej ekologicznie. O kilku takich teraz Wam opowiem, a po więcej zapraszam na blog. Cześć, jestem Dominika z kanału Rejestruję i po raz kolejny opowiem Wam o tym, jak żyć bardziej ekologicznie w taki prosty, nie super wymagający sposób. Jedną ze zmian, którą możemy wprowadzić do domu, jest zmiana pojemników i nie chodzi mi tu o jakiekolwiek pojemniki, a pojemniki do przechowywania, które są szklane. I mogą to być specjalnie kupione pojemniki, tak jak ten na przykład na przyprawy, ale również zwykły słoik. I takich słoików na pewno mamy w domu na pęczki, które możemy wykorzystać do przechowywania żywności. Dlaczego szkło? Ponieważ jest to materiał, który nie pochłania zapachów i nie zmienia smaku potraw. Jest po prostu najbardziej ekologiczny z tych wszystkich wielorazowych materiałów, które znajdujemy w domu. Plastikowe pojemniki po czasie naprawdę się psują. Metalowe nie zawsze są super praktyczne, za to szkło rzeczywiście przetrwa najdłużej. Dodatkowo są pojemniki, w których możemy nawet piec, więc są naprawdę wielokrotnego użytku na wiele różnych sposobów. W takich pojemnikach możecie oczywiście też kupować produkty na przykład na bazarku i bezpośrednio, bez żadnych reklamówek przynosić je do domu. Oprócz szklanych pojemników możecie też zainwestować na przykład w takie wielokrotnego użytku. One są plastikowe, ale zajmują znacznie mniej miejsca i świetnie nadają się do mrożenia. Kolejna ekozmiana, która szczególnie teraz przyda się naszemu portfelowi, to woreczki na zakupy. Możemy zrobić je sami ze starej firanki, ale również kupić nowe w sklepie. Teraz w wielu marketach możemy znaleźć woreczki do kupowania warzyw, do kupowania owoców, ale również torby wielorazowego użytku, które po prostu wystarczą nam na dłuższy czas. Zmianą, którą możemy wprowadzić na przykład w łazience, są waciki wielorazowe. I jak widzicie, mam tutaj bardzo dużo różnych wacików z froty bambusowej, z materiału, to jest akurat sztuczny materiał, ale taki pleciony wacik, a to jest zwykły po prostu wacik bawełniany. Zdecydowanie są lepsze dla portfela, są lepsze dla środowiska i jest to naprawdę bardzo prosta zmiana, którą możemy z łatwością wprowadzić. I tutaj również możemy zainwestować w nowe i po prostu je kupić, bądź wykorzystać to, co już mamy i uszyć własne. Łazienkowe zmiany to również kosmetyczne zmiany i nie dla każdego mogą być tak samo łatwe, dlatego ja wybierając inne, bardziej naturalne kosmetyki kieruję się kilkoma zasadami. Sprawdzam składy, bo wiem, że nie wszyscy producenci kosmetyczni piszą na swoich opakowaniach do końca zielono. Wybieram również kosmetyki na przykład bez opakowania, w kostce.
czy takie w szklanych opakowaniach. Możecie również spróbować stworzyć własne kosmetyki i o tym również kiedyś wspominaliśmy na blogu, odsyłam Was do tego wpisu. To tylko kilka bardzo prostych, codziennych przykładów na zmiany do wprowadzenia w swoim ekologicznym domu. Więcej znajdziecie na blogu. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do usłyszenia następnym razem. Do zobaczenia!